Początek kłoszenia na pierwszych odmianach, czyli warto powiedzieć o odżywianiu kłosa. Zapraszam do odcinka. Cześć Mariuszu.
Cześć.
Znowu się spotykamy, wegetacja cały czas idzie do przodu. Można powiedzieć, że płynie. Jeszcze niedawno mówiliśmy o zabiegu T1, o odżywianiu krzewiących się zbóż. Teraz mamy już na odmianie Lemi, znajdujemy się w odmianie Lemi, pierwsze kłosy. Powiedz nam, jak na sam koniec dokręcić ten plon, co dać, jak go odżywić, żeby mieć odpowiednie parametry jakościowe.
Krzysiek, tak naprawdę idziemy w tym momencie na jakość. Musimy zadbać o jakość plonu, który będzie się nam budował, więc przede wszystkim zacznijmy od podstaw. Może zacznę od mikroelementu niezbyt popularnego, ale powiem o molibdenie.
Myślę, że akurat w przypadku zbóż i kłoszenia to molibden, jeżeli byśmy mówili to na początku wegetacji, może by to nie było takie konieczne, ale w przypadku molibdenu w tym okresie jak najbardziej. Po co nam jest potrzebny molibden, żeby dostarczyć go roślinie?
Molibden idzie na szczególnie plantacje, które mają wysokie dawki azotu. Tam szczególnie jest wymagany molibden, żeby przekazać jak najszybciej i jak najsprawniej azot do kłosa, tak? Przetransferować te składniki pokarmowe. Ten szczególnie składnik pokarmowy, jakim jest azot. Azot daliśmy i w pierwszej dawce, i w drugiej, i teraz dawka pewnie już poszła na kłos.
Tak.
Poszła dawka azotu.
W momencie wykształconego w pełni liścia flagowego przyspieszaliśmy, bo widzimy, że znowu historia lubi się powtarzać, czyli brak opadów.
Dokładnie.
Mówisz o tym azocie, który jest tu.
Tak, dokładnie. Chcemy go jak najszybciej przekazać, przetransportować do ziarniaków. I teraz tak, molibden. Malutka dawka, 10-12 gramów wystarczy tak naprawdę na hektar. Przy naszym produkcie, czyli Agravita MO44, to jest 0,25 litra na hektar.
Na hektar.
Podajemy to, tak, mówimy tu o płynnym, jedyny taki dostępny u nas w ofercie.
Mówimy o płynnym molibdenie. Ok.
Jest to produkt typowo przeznaczony na transfer azotu.
Czyli dajemy ten azot, ten azot jest tutaj już wbudowany, bo roślina go pobrała. Teraz wystarczy go, znaczy należałoby go przetransportować do budującego się kłosa.
Dokładnie. Ten kłos w tym momencie, zobaczcie, bardzo fajnie wychodzi. W tym momencie mamy decydującą fazę. Za chwilę jak włączymy ten molibden, ten molibden będzie nam transferował cały ten azot z liścia podflagowego, flagowego do kłosa.
Ok, mamy molibden, co dalej?
Mamy molibden. Z takich ciekawych produktów, które nam zawsze wychodzą na kłos, to galaksy.
Czyli nasz tiosiarczan potasu. Ta forma, która jest szybko pobieralna, mamy tutaj siarkę o właściwościach antyseptycznych, mamy jedną z najszybszych form potasu, bo o tym też się nie mówi, tak? Potas w zależności od formy, czy to jest siarczan potasu, czy jest azotan potasu, czy też tiosiarczan, w różnym stopniu transferuje się w roślinie.
Przemieszcza, czyli mówiąc po prostu jego przemieszczenie, tak.
Przemieszcza, dokładnie. Podanie tiosiarczanu potasu, czyli chociażby naszej Agravity Galaxy, powoduje, że ten transport jest dużo szybszy, dużo sprawniejszy i dużo szybciej roślina pobiera potas właśnie z tej formy. Jest to udowodnione badaniami, przez lata było to porównywane. I teraz tak, 2 litry <laughs> 2 litry Agravity Galaxy w tym momencie możemy podać na kłos właśnie.
Mariusz, twój znajomy jechał. <laughs> Czyli Mariuszu, mamy molibden, mamy Galaxy, teraz pytanie, czy coś jeszcze?
Tam, gdzie celujemy w wysokie plony, powyżej 8 ton, 8 nawet i 10.
Czyli patrząc na tą plantację, ta plantacja naprawdę rokuje, to tutaj możemy jeszcze
Tak. Nie zapominajmy o stymulacji, czyli Agravita Active 70+, czyli nowa odsłona naszego bestselleru z fitohormonami. Tam głównie nam chodzi też o transport, o przyspieszenie transportu składników, znowu z liścia podflagowego, flagowego do kłosa. To jest z jednej strony. Pamiętajcie też, że składniki zawarte w tym nawozie mają nam przede wszystkim wydłużać troszkę wegetację. Tam chodzi o tempo fotosyntezy i też wpływa na różnicowanie się młodych kłosów.
kłosków.
Tak, dokładnie.
Ok, czyli podobnie jak mówiliśmy w rzepaku, ten transport do budującego się kłosa, żeby poprawić jakość
To wszystko, zobaczcie, te trzy składniki składają nam się właśnie na efekt końcowy. W każdym z tych składników chodzi o to samo, tak? O to, żeby przetransferować jak najwięcej azotu
do kłosa
do kłosa, a tam to się zamieniło.
w plon i w jakość.
Dokładnie.
Teraz to ja jeszcze tylko podsumuję. Molibden 0,25, Galaxy 2 litry na hektar i do tego Agravita Active 70 plus pół kilograma na hektar i to wykonujemy w momencie, jeszcze powiedz fazę, kiedy to wykonywać, bo to też jest zawsze takie dyskusyjne, kiedy to robić. Na pewno nie łączyć tego z zabiegiem T3.
Dlaczego na pewno nie w trakcie kwitnienia, chociaż tutaj pszenica nie powinna robić nam tutaj żadnych przeciwwskazań i mówię tutaj szczególnie o życie, pszenżycie, tak?
Reagować tak.
Natomiast jeśli chodzi o zboża, praktycznie do dojrzałości mlecznej ziarna.
Czyli możemy to stosować. Ok.
Tak, więc w tym momencie możemy oczywiście startować niebawem zabiegi. Ja tutaj widzę nawet już mszyca się pojawia na jednym liściu, więc w tym momencie też do zabiegów chociażby insektycydowych możemy dodać te produkty, o których powiedzieliśmy.
Możemy odżywcze. Dobrze, to co? To na tyle, czy...
Nie, ja jeszcze to coś mam. Znalazłem coś.
Proszę, takie rzeczy w Jarantowicach. Poza pszenicą w polu jeszcze jakieś sreberka.
Słuchajcie, takie sreberko, już jesteśmy tak naprawdę na końcówce wegetacji. Powiedzmy o naszej nowości. Jest Synergia Split. Produkt do rozkładu, mikrobiologiczny produkt do rozkładu słomy. Resztek pożniwnych, tak.
Resztek pożniwnych
O co nam chodzi? Podajemy to oczywiście nie teraz, tak? Nie na rośliny żywe, tylko po zbiorach, szczególnie tam, gdzie mamy faktycznie bardzo dużo tej masy po żniwach, czy rzepaku, czy zbóż. Natomiast tutaj głównie chodzi o to, żebyśmy jak najszybciej odzyskali składniki pokarmowe.
zawarte w tej roślinie, które nie zostają przetransportowane do kłosa, bo wszystkiego się nie da.
Dokładnie, więc zostają nam resztki, tam są zgromadzone składniki pokarmowe takie jak azot, fosfor, potas, tam znajdziemy wszystko, tak? I teraz nam chodzi o to, żeby jak najszybciej zmineralizować, shumifikować te resztki, żeby były nam już dostępne dla roślin.
Dostępne dla roślin następczej.
Dokładnie, czy jesienią, czy też wykorzystywane w pełnej krasie już na wiosnę. Synergia Split 0,5-0,75 kg na hektar.
Kilograma.
Dajemy to stricte na rżysko, na resztki pożniwne. Możemy to stosować tak naprawdę i z RSM-em, i z innymi nawozami mineralnymi. Oczywiście, jeśli ktoś stosuje również desykację, tutaj rżyska, również może dodać ten produkt.
Czyli tak, i dawka
0,5, 0,75. Wszystko uzależnione jest od masy, tak naprawdę jaką mamy.
masy, jaką mamy na polu. Właśnie to jest zapisane w etykiecie. Drodzy Państwo, to na tyle o odżywianiu. Do splita to ja myślę, że jeszcze wrócimy i będzie o tym osobny materiał.
Oczywiście.
To taka niespodzianka, no skoro było włanie, to czemu tego nie pokazać? O odżywianiu. Dzięki Mariusz i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.